Hej, witam Was. Yy, szybko przechodzimy do tworzenia rodziny od razu w kolejnej przerzeczu. Tym razem stworzymy faktycznie jednego sima i będziemy dorobić, yy, dorabiać do niego historię. To robimy. Yy, tą rodziną będą źli czarownicy. Yy, stworzymy sobie yy, czarodzieja najpierw. Dokładnie. I nazwiemy go Anormus. Jako nazwisko? Nie ma to nic zbytnio wspólnego. Po prostu Anorma. <laughs> I tyle. E, dobra, no to co? Tworzymy w takim razie. Um, co do imienia, myślałam, żeby go nazwać Lucjusz, e, Skóra. W sumie niech będzie drugi tom. Dobra. E, <coughs> e, w międzyczasie e, sprawdziłam, mm, jaka jest e, wiedźma e, w Fortecy Wiecznej Ciemności, e, więc wiem, jak się nazywa. Więc będziemy mogli od razu sobie ją dodać. Ja chcę, żeby on był rudy, bo ona jest tam blondynką, więc idealnie. No, nic się nie wysilajmy. Myślę, że może być już brązowe oczy. Będzie ciekawiej. Z nosem, nosem by się bawiła, bo wiadomo, złe wiedźmy mają brzydkie geny, więc jak najbardziej może być jakiś garb albo coś. No bo tamta ma pierwszą twarz, wiadomo, jak to N P C mają zazwyczaj pierwszą, no mają gotowy schemat, tak? Nie ma zabawy z suwakami, czy czego, to, tego, co jest dziedziczne. Yy, więc tutaj można się fajnie pobawić tym. Yy, ho, ho, może tak. O, taki szerszy, fajnie wygląda, no. Dobra, yy, ma, jak widać, mam zmodyfikowane tak yy, suwaki. Yy, dodam Wam linki do tego już yy, tutaj na spokojnie. Yy, będziecie mieć w opisie. Tutaj mamy schemat, tylko ja bym chciała... Kurczę, ja myślę, że tak można zrobić. Nie, to nie jest to krzywe. Kurczę, dobra, nie, to w takim razie musimy wybrać taki konkretny schemat twarzy z elfimi uszami, ponieważ ja chcę elfie uszy. No ja chcę takie spiczaste, żeby miała. Nasza czarownica będziemy... No wiadomo, Lucjusz nie będzie żył na stacie, ani jego żona, będzie żyła ich y, córka. Y, No, sobie tak wymyśliłam, że oni będą mieli akurat y, córkę. Y, I nawet ma na imię Mandragona. I no wiadomo, będą mieszkali tam, gdzie jest y, przy cmentarzu, tak, wiadomo, blisko w miarę, więc... Y... O ja, <laughs> trochę za dużo. A no, no nie, dobra. Mm-mm. O, takie. Takie, no dobra, niech będą takie trochę większe. No, okej. Okay. Tutaj się bawimy pod tym względem suwakami, tak, wiadomo. Nos, tak jak mówiłam, musi być, jest ważny, musi być garbaty. Więc ten, Tutaj może taki o, no. A szeroko zobaczymy, jakie cena wyjdzie z naszej Mandragony, bo no to jest że będzie tak się nazywała. Pod tym względem tutaj usta, usta, usta. O, może nie takie ma wąskie. Tylko brodę bym jeszcze sobie zmieniła na o. No i spoko wygląda pod tym względem. Będą ciekawe dzieci. <laughs> Mandragona będzie ciekawa, bo no, suwaki są dziedziczne, tak? W dwójce, pod tym względem. Biżuteria. Ja chciałam, żebyś miał takie kolczyki. Średnio, chociaż nie. Będą średnio widoczne na tym. Chociaż korci, korci, ale nie, lepiej może takie faktycznie dać yy, trochę inne. Tutaj, a nie, bransoletek nie ma. Nie, to zegarek nie będzie pasował. Yy, pierścionki. Ale nie takie, tylko yy, o. Tutaj wam pokażę. Takie, o, widać, że jest paseczek, tak, są srebrne. O, dokładnie, na obu. I yy, uwaga, będzie miał kiełek. <laughs> Tak, będzie miał kiełek. Yy, tu, tu, może to. Dobra. Yy, nie, a, o, to. Ustrój wiadomo, wybieramy tylko ten pierwszy, bo na szybko, bo zaraz będziemy podmieniać czarodzieja, więc tylko po prostu, żeby był. Tutaj yy, myślałam o administracji rodziny albo wiedzy, bo nie wiem, jaką tam ta ma, yy, ale wezmę bogactwo. A, w, a tutaj wykręcenie wszystkie cechy, jakie ona ma, czyli że jest czarownicą, jest blondynką, no i oczywiście, yy, kurczę, no jest zgrabna, więc to by mi pasowało. No nie śmierdzi. Biżuteria nie, no księgowy na pewno ma, no bez pracy, no wiadomo, że jest bez pracy. Dobra, nie, weźmy sylwetkę. Trudno. Eee, co, coś tu jeszcze chcę zmieniać? Nie, niech on ma charakter, bo no tamta nie będzie miała. No i co? Tworzymy jednego i zatwierdzamy Anormusa naszego kochanego. Eee, no i wprowadzamy. Widzę, że ma dwadzieścia tysięcy startowe, więc będzie trzeba trochę poszaleć. Przy budowie wieży, no wiadomo, że czarownice muszą mieszkać w wieży. Eee, jakiś taki... Jakoś tak moralnie to jej pasuje <laughs> i tyle. E, dobra. I teraz robimy po Bożemu, jak się tworzy, czyli e, modem, manipulatorem. Tego też żądam. Czyli spawnujemy sobie ją. Ona jest tu. Nie, to nie jest ta. O. Nie. Mm, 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 nie ma, nie ma. Okej, czy ona nie jest jako ta, tylko jako N P C. No tak, w sumie ona ma przypisaną rolę. Eee, O, jest. Ale sprawdźmy. Chociaż nie, no tu była. Dobra, mamy ją. Yy, zapoznaj ją i lecimy. Tak. Yy, aha, tak, od razu. No sprawdźmy szybko na chemię, tak? Yy, tutaj możemy sobie po prostu obczaić, tak nazwijmy ładnie. Yy, później lecimy jeszcze z nie tym, tylko tym, Relation Manipulator i tutaj jest prosto zrobione. Wchodzimy w relacje. Długoterminowe, krótkoterminowe to jest S T R. No my chcemy, żeby konkretnie już była dana relacja, czyli miłość. I już mają. No i mają wspomnienie tak, że się w sobie zakochali. I możemy zrobić to <laughs> od razu. Tada! No, szybciej. <laughs> No, słodziaki. Eee, dobra, tutaj mamy jeszcze... A nie ma tu tym. A nie, więcej. Eee, o, jest. Niech zostanie czarodziejem. Aha, no szybciej, szybciej, szybciej. Eee, bawcie się, dobra. Jest? Jest. Mamy ją. I się zamienia cudnie. Teraz gra trochę laguje przy tym. A jak widać, co nie klatkuje mocno. Bo za dużo rzeczy zmienia. I wchodzimy w storytelling. Mamy zawsze startowe zdjęcie rodziny. Usuwamy je. No jak chcemy po prostu. A tutaj Wam pokażę, mamy zdjęcia wszystkich rodzin. W trzeciej zakładce, w drugiej mamy tylko wakacje i tu mamy wszystkie ogników zdjęcia. Tak. Później będziemy je dodawać i będzie normalnie zrobiona historia. Tak, tutaj o, o, może się wydawać, że to jest wspomnienie, ale nie, tam jest po prostu y, do, Dobrosław. Po prostu, że on nie będzie na sobie swojego syna. Y, tak, tutaj widać, oni są oboje w ciąży, to jest takie urocze zdjęcie. No, trochę się przy nim narobiłam. Ale no. Mam. Mam. <laughs> Znowu, że oboje byli w ciąży w tym samym czasie. Dobra, ale to usuwamy. Tak. I zapisujemy. I tak sobie po prostu robimy y, historię, robiąc zdjęcia w odpowiednich momentach. Y, trzeba tylko pilnować, że nie było manipulatorów żadnych widocznych, żadnych spawnerów, tak. Y, tak. Dobra, wrzucaj to zaklęcie sobie przy okazji. Y, skill, tak. Y, I magic, i sto procent. Tylko w sumie jak ja ciebie zmienię na zielonego, bo ja chcę, żebyś ty był już zielony.
Zanim cokolwiek tam mocniej zacznę robić. A, a. Też nie. A, to... Kurczę, personality to tym bardziej sobie nie powinno być. Dobra. Ja mam pomysł, gdzie mogę to mieć. Poza tym, że muszę go odmienić, a później znowu zamienić. O, to, to jest bez sensu. Aha. Tu w kreatorach. Ajdź. Jest tylko wyleczenie z bycia wiedźmą. No trudno. Nie, nie, nie skrzeszamy nikogo. Nie ma na razie kogo skrzeszać. Eee, takie razie zostaje nam nauka tak naprawdę. I zabijanie. Ojej, no spryskuj te wredne. Tak, wiem, nie lubisz karaluchów. No, no. Dobra, e, lecimy, żeby były wspomnienia, tak, odpowiednio e, porobione wszystkie, a więc łóżko, łóżko. Może od razu weźmy takie, wiecie, takie nie będą jej wierzyć, nie pierwszy lepszy, tylko takie nie będziemy też przecież robić zdjęć. E, mhm. Tak, czy nie? Może to. Hmm. Takie jest bardziej mroczne. <laughs> Będę się śmiać teraz z tego. Dobra. Mhm. Tak. No szybciutko. Ogarnij się. <clears throat> Znaczy to i tak są w miarę grzeczni, bo się słuchają. Czy ona sobie już idzie? Czy ty sobie idziesz? Meadow. Wood. Tymczasowo jeszcze. Eee, join, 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 join. O, tu można kupować. Zapomniałam w ogóle o tych opcjach, że można kupować składniki i mikstury od nich. Eee, join. Dołącz. No tak, masz, masz maksa umiejętności. Ale nie o to chodzi. No. Pięknie, no pięknie. No, co dobrze, że niewiele się zmieniło. <laughs> e, Okej. Czyli co? Wow. I tak, co do dwójki jest zabezpieczenie, mm, ponieważ e, czas leci tylko na tej danej partii, na której gramy e, rodziną, tej rodzinie konkretnie leci. E, to jest zabezpieczenie, że tylko tej rodzinie może być ciąża. Czyli póki jej nie mam w rodzinie, to ona nie może zajść w ciążę. Dobra, wystawmy sobie to. Tak, bawcie się, e, studiuj sztuki ciemne i się bawimy. O, niech ona sobie pośpi w międzyczasie. A ty to ucz się. <clears throat> Tak, komitet powitalny. Olać go. Oho, Dobrosław był. Okej. Lecimy.
Czy ty już... Nie, no nadal jesteś jako wredny. A ja chcę, żebyś był ten. Zły. Dobra, ja robię tutaj tak na szybko, ym, kiedy potrzebuję po prostu. Max Motives. Yy, nie używam Testing Cheese Enabled True, yy, bo to niszczy. I tu mamy takie wspomnienie, że bo jest N P C-em, więc mamy, że parówka sobie jest N P C-em. No. Okej. Dalej lecimy. <laughs> Ucz się, ucz się, ucz się. E, co chciałam? Odnośnie e, Bool Pro Testing Cheese Enabled True. Nie wolno tego używać e, przy tworzeniu. To powoduje po prostu crashowanie się gry. I myślę, że możemy zrobić takie malutkie, szybkie cięcie, bo teraz będę musiała porobić trochę wieży i ślub im ogarnąć. I przyjdziemy już, jak się urodzi może Mandragona, co? Tadam! Mamy oto Mandragonę. Tak, yy, za nim od razu łuk weselny. Jest już zalążek wieży zbudowany. Yy, będę go robiła w międzyczasie, jak będą robić rodzice jej yy, lampy. Tutaj też nie będzie prądu. I sobie wymyśliłam, że będzie tutaj tak sucho, sucho, sucho. Yy, I otoczone będzie to tak. Nadajemy imię. Yy, no. I się. Mandragona. Czemu nie chcesz? Ajcie, dobra. No, super. Tak, yy, ja i moje szybkie klikanie. Yy, co do genów Mandragony, rodziłam ją kilka razy, żeby miała konkretne. Mianowicie chodziło mi o to, żeby była ruda. <laughs> No, brązowe czy zielone, czy nieważne, jak coś to będzie miała recesywnie zielone. Ponieważ to jest najważniejsze teraz dla mnie, żeby była ruda. A oczy to oczy. Wydaje mi się, że będzie mocno podobna do ojca, niestety tak mówiłam. Mm. No zobaczymy, jak będzie wyglądała. Będę będzie ciekawie. Eee, tak, tak, tak. W ogóle to zauważyłam ciekawostkę. Eee, złe wiedźmy mają e, aspiracje rodziny, a dobre mają wiedzę. Tak dziwnie. Pod względem, a mają taką też osobowość śmieszną, że mają tylko po trzy punkty. Eee, póki co, dobra, no urodziła ci się Mandragona, fajnie. No i mamy, aj, tylko cztery. No nie postarałeś się tym razem. A tam jest gazeta. Ha, ha, ha. No, zabierz gazetę. Zabierz. Nie mogę. Ha, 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 ha. Dobra, co do zdjęć porobiłam. Tutaj widzicie, jest chmurka, ze ślubu odpada. Tutaj no już nie ma tego zbytnio, ale jest niedopomalowana wieża, więc też odpada. Więc zaczynamy od zdjęcia, z jakim przywitałam po zdjęciu, czyli tym.
I wpisujemy tutaj, jak dodamy, można wpisać historię, czyli cokolwiek. Ale my wpisujemy już faktycznie, no bo po co się bawić, tak? Mamona i Lucjusz prowadzili się do przyrzecza, gdy yy, zaczął... O, mam pomysł. Yy, tutaj mroczne wiedźmy będą mocno powiązane z yy, mrocznym kosiarzem, nasze złe wiedźmy. I yy, będą musiały utrzymywać równowagę pomiędzy yy, pośmiertną, tak? Żeby tam nie było żadnych wskrzeszeń i tym podobne. No może to zweryfikacja jest jednym z zaklęć. To jest dla złych wiedźm. Ale no. I tu może mamy opis, możecie zapauzować, spokojnie przeczytać. Albo później już jak będę miała gotowe otoczenie opublikowane. Albo później na końcu już w sumie będę robiła przedstawienie, tak jak w obecnych stanach, jakie będą rodziny, bo wiadomo, to się dużo pozmieni. To był pragnący, więc można go usunąć od razu, no bo to już więcej dzieciaków nie będzie. Mm, postarz dzieciaczka. No. I co? I to zadziała? Nie zadziała. No. Nie zadziałało. A, idź. No jeszcze raz. Mandragona. No i co? I nie chcesz. Dobra, to już możemy zrobić klasycznie. Czyli yy, ciastem. Damy dwa blaty. Niech mają. A co? Są bogaci. Ciasto i postarz. I lecimy. Tu, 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 tu. Nie wiem, nie wiem. Mm, Ubranka. Wszystkich, bo jesteście po ślubie świeżo. Tak, wszystko się działo po ślubie. Dobra, możemy w końcu się przyjrzeć dokładnie, jak wyglądasz. No, po ojcu. Ach. Po ojcu, kopię ojca, wredny. No ciekawe, czy jest charakterem będzie. Czy ojcowata, czy nie. Ho, ho, ho. Nie. Skill. Tak. To. No, niech będzie. Dobra, później w Simpie będę wszystko zmieniać, więc no troszkę będzie <laughs> zabawy. Nie, co żeby to tak nauczyła. E, tak, wybieramy wszystkie umiejki. Moje szczęśliwe dzieciństwo. E, tak. No. No i pięknie. Okej.
Tu. Idź. No ja wiem, jesteś szczęśliwa, ty chcesz kolejnego dzieciaka. Ja to nie ten rozsądny, chcę kibel i wannę, i lodówkę. <laughs> No. Ale rób mi lampy. Dzieciaka już olej, rób lampy. Mają być dużo lamp. Aha. Rób. O. No, a nic, nie widać. Dobra, trudno. Chciałam zrobić, czy będzie widać, no bo można się przenosić między domami aktywnych, aktywnych rodzin do grania, ale niestety nie. Więc trudno. Mm, to? Nie, nie. Dobra, tak, bo tego jednego nie widać yy, z poziomu dzieciaka. Uuu, mega schludna i... O, ciekawe nam się wylosowało, ciekawe, nie powiem. Ale pasuje do złej wiedźmy. Taka żartownisia. No może poza tą schludną, ale tak to pasuje. Dobra, tutaj lecimy. Bawimy się. I co? Tylko tyle nam macie. Ua. Ho, ho, ho. Dobra, postarzamy cię już do dzieciaka, nie ma co. No i co? No okażemy, jak będziesz wyglądać już e, bardziej dojrzalszej wersji. Wiadomo, u dziecka, u małego dziecka niektóre rzeczy mogą się jeszcze ukryć, nie? Względu na proporcje. O, no tak e, ciekawa się wylosowała. Z nosem ojca troszeczkę. Bo z chyba z jednak suwakami po mamie niektórymi. Ale no ma łóżka, tak, swoje, więc to jest najważniejsze. <laughs> O, tylko ma te łóżka nie takie długie jak u ojca, tylko krótkie u mamy. No ale dobra. Może być. E, co chciałam jeszcze? A, telefon. Nie wiem, tak. Chociaż można by tak, lustro. I zmienię mi tą fryzurę, bo ja już nie mogę na nią patrzeć. O, chodź tu. Tada! Mamy fryzurki i wybieram sobie tą. Lubię tą fryzurę. Jakoś jak jest urocza, wbrew wszystkiemu. Ma grzyweczkę, ma to i ładnie wygląda. Tak. Um, później jakieś zdjęcie jej zrobimy, żeby być trochę starsza, ale to później. E, najpierw naucz się uczyć. <laughs> Tak, uczyć się uczyć. E, tak, na razie wiem, nie macie kibla. Trudne. E, No na maksa albo za jednym. Dobra. Przeżyjesz jakoś bez kibla. Nie przesadzaj. Teraz telefon jest to, co miało być na początku. Czyli zakup cmentarza. I... A, dobra. No w sumie to jest logiczne, że jako dziecko nie możesz kupić. A, więc ojciec... O, no mało tych lamp. Mało, mało. A coś trudniej się wylosowali. Nie chcą robić lamp. Tutaj. Parcela publiczna. Na, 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 na. Cmentarna. Tada. Tak, w ogóle nie patrzcie na to, bo to zawsze takie, to jest, podają takie zdjęcia, jak się nie edytuje parceli. Jak się zedytuje, to tutaj podają to, jak ona faktycznie wygląda. Okej.